Oferuję do sprzedaży Volkswagena Golfa siedem, pojazd z dwa tysiące trzynastego roku, kupiony w polskim salonie, użytkowany przez dwóch właścicieli. Podstawowe dane. Przebieg dwieście osiemdziesiąt tysięcy kilometrów. Rozrząd został wymieniony przy przebiegu dwustu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Regularnie serwisowany. Oleje i filtry wymieniane terminowo. Pełna dokumentacja serwisowa. Wyposażenie typowe dla wersji Comfortline. Klimatyzacja automatyczna dwustrefowa. Climatronic. Elektryczne szyby przednie. Podgrzewane lusterka boczne. Tempomat oraz komputer pokładowy. Czujniki parkowania przednie i tylne. Elektryczny hamulec postojowy. Systemy bezpieczeństwa. A B S, E S P, A S R, Isofix. Poduszki powietrzne. Skórzana kierownica. Media z Bluetooth, U S B. Pełnowymiarowe koło zapasowe i felgi aluminiowe szesnastocalowe. Egzemplarz ten jest idealną propozycją dla osób poszukujących sprawdzonego oraz ekonomicznego auta do codziennej jazdy. Posiada pięć miejsc siedzących, co zapewnia komfort zarówno dla rodziny, jak i w trasie. Zapraszam na oględziny i jazdę próbną. Przed zakupem na życzenie kupującego istnieje możliwość sprawdzenia stanu technicznego pojazdu w serwisie, stacji kontroli pojazdów lub w warsztacie mechanicznym wskazanym przez nabywcę.